Chciałbym powiedzieć z pełnym szacunkiem z głębi serca. Trójmiasto, środek. Kochani, czy wy sobie wyobrażacie, że tutaj rany boskie po raz kolejny przy trzech krzyżach były uroczystości trzy, każda inna? Nie chcę politykować, bo po prostu jest piękny wieczór wspomnień. Pisiory, jak zawsze, na szóstą rano. No czekajcie, bo na Platformę będzie też. Jezu, sama Platforma na widowni. No jak tu być obiektywnym? No, <laughs> jeden krzyczy Konfederacja w masce. Jedyny z Konfederacji w masce. Tam już każdy zapłacił po dwadzieścia tysięcy kary, a on <laughs> nie ubierze. Więc, kochani, wyobrażacie sobie, że pisiory gnają zawsze na szóstą, platformiarze na sumę i jeszcze, żeby się nie spotkali, to się czołgają pod dźwigami. A niedobitki zawsze idą pod trzy krzyże na nieszpory na czwartą po południu. I teraz, kochani, bez podlizywania się, muszę wam to powiedzieć z szacunkiem i z godnością, bez żadnych podtekstów kabaretowych. Trzy krzyże to jest taka po prostu sytuacja i takie miejsce, że, że tam trzeba będzie pójść jeszcze pięć milionów razy. Ale problem jest taki, że kamery ze świata to latanie nagrywają i co roku puszczają w swoich telewizorach. I co roku cały świat się zastanawia, kto to w Polsce wtedy się bił, z kim i o której godzinie.